Jak się teleportować w G T A Online? Ja już wam pokazuję. Otóż chodzi tutaj o to, ażeby wywołać teraz touchpad, zejść sobie na preferencje, wyszukać na, na samym dole opcję znaczników, sprawić, aby akcje, proszę Państwa, wszystko tutaj od góry do dołu było na pokaż, ponieważ tu chodzi dokładnie, a, nie ma tych akcji, zaraz to załatwię. Chyba mi wróciły, mam taką nadzieję, chyba już je widzę. Tak, chodzi dokładnie, proszę Państwa, o te tutaj akcje, które wszyscy tutaj widzą. Dzięki tym akcjom będzie można przeteleportować się w dane miejsce, o ile w tym miejscu, którego chcemy się przeteleportować, jest taka akcja na niebiesko. Chodzi dokładnie o to. Na przykład coś takiego, coś takiego. E, wiecie, rozumiecie, chodzi po prostu o to, że cała mapa jest zasyfiona tym niebieskim, prawda? Musimy pamiętać też, też o tym, że w ogóle, yy, żeby się przeteleportować, musimy dołączyć do innego gracza, który ma odmienne od nas, yy, odmienny od nas typ celowania. My aktualnie, proszę Państwa, mamy sterowanie, asystowane celowanie wspomagane, czyli chyba domyślne, które każdy raczej preferuje, bo zakładam, że chyba mało kto gra na swobodnym na przykład, który tam jest.
I was hoping we could maybe continue the conversation we had the other day about my proposal. No, sure, of course, I understand. Life is crazy busy, believe me, I know.
I nie tylko, ponieważ wyróżniamy takie typy celowania jak swobodne celowanie, celowanie swobodne asystowane, asystowane celowanie wspomagane oraz asystowane celowanie pełne. Ja to dzielę na dwie grupy w momencie, kiedy wykonuję taką teleportację, ponieważ swobodne celowanie i celowanie swobodne asystowane to jest jedna grupa, asystowane celowanie wspomagane i asystowane celowanie pełne to jest druga grupa. Oczywiście mam teraz asystowane celowanie wspomagane, więc będzie trzeba dołączyć do gracza, który ma... Będzie trzeba dołączyć do tego gracza, który ma tym razem typ celowania swobodne celowanie lub celowanie swobodne asystowane. Jak to zrobić? Ja już wam tłumaczę, ale zanim przeteleportujemy się, e, musimy sobie w ogóle takiego kolegę załatwić. Ja z racji, iż mam kolegów, którzy niestety nie grają w G T A Online, tak? Więc będziemy musieli się posilić przynajmniej na P S pięć, ponieważ ja gram na PlayStation pięć. Ja mam takich kolegów dwóch, których sobie już tutaj przygotowałem. Możecie zapauzować sobie film, e, dodać sobie ich do znajomych, znaczy się inaczej, nie dodawajcie ich do znajomych, po prostu wyślijcie im takie wiadomości, jak tutaj widzicie na ekranie. Bo o co chodzi? Tutaj tego kolegę, który podpisałem swobodne celowanie w ukośnik asystowane, ma wspomagane celowanie lub też wspomagane celowanie pełne. No te asystowane, tak? Więc do niego będzie można dołączyć, mając, jak tutaj widzicie, swobodne celowanie w ukośnik asystowane.
You're right. This country is going down the toilet.
Do tego kolegi będzie można dołączyć, kiedy mamy asystowane, wspomagane lub pełne, ponieważ ten kolega ma zaś swobodne celowanie lub celowanie swobodne asystowane, tak?
We're all gonna be homeless. The recession is never gonna end. Me too. I'm gonna be still paying off my student loans when I'm like ninety.
Celowanie swobodne asystowane. Dobrze to powiedziałem, super. I z racji, iż my mamy wspomaganie asystowane, celowanie wspomagane, będziemy sobie dołączać do tego kolegi, który się zwie Analog jeden P pięć.
Dlaczego tych dwóch kolegów mówię? Ponieważ oni przeważnie, to jest w ogóle jakiś typ takiego gracza, który ma jakiś chyba host, nie wiem jak to nazwać, ale on podobno gra dwadzieścia cztery na siedem. Czasami zdarza się, że iż go nie ma, jeżeli go nie ma, no to musicie poczekać albo po prostu zawołać innego kumpla, który wam oczywiście, że pomoże, bo jakby to kumpel nie pomoże. Yy, no nic, koniec pitolenia, zbierzemy się do roboty. Chcemy, proszę Państwa, załóżmy przeteleportować się stąd do nawet niech będzie o skrajnie, aż tutaj na dosłownie koniec mapy, tak? No tutaj się dwa takie na siebie nałożyły. No weźmy sobie tutaj, to, ten kaskaderski H dwa zero zero. Klikamy kwadrat. Czy na pewno chcesz rozpocząć tę akcję? Klikamy OK. Pyk. I od razu PlayStation na przycisk na padzie. Szukamy sobie tych kolegów. Schodzimy tutaj do czatu. Wybieramy kolegę, który ma asystowane, wspomagane pełne. Klikamy X. Schodzimy tutaj, wyświetl uczestników. Pyk. Tutaj. Teraz. Dajemy więcej. Wyświetlamy profil. Schodzimy tutaj, tutaj, dajemy kwadrat dołącz, pyk. Nie znaleziono aktywnej akcji, spokojnie, dajemy stwórz, kółko. Czy na pewno chcesz dołączyć do innej sesji G T A Online? Dajemy tak. Akcja zajęcie, której próbujesz dołączyć, korzystać z innego trybu celowania. Nie zmieniamy tego, dajemy nie. I wystąpił błąd połączenia sieciowego podczas dołączania do akcji. Spróbuj ponownie. Udało się. O to chodziło, nie martwcie się, nic się z internetem waszym nie stało, ponieważ tak musiało być. I tyle. Więc to było na wspomaganym celowaniu. Jeszcze wam pokażę na celowaniu swobodnym, tak? To zaraz się widzimy. I proszę Państwa, jesteśmy na swobodnym celowaniu. Już wam pokazuję, o co chodzi, ustawienia, sterowanie. Widzicie, mamy swobodne celowanie, dlatego teraz spróbujemy na tym swobodnym celowaniu dołączyć do tego drugiego kolegi, który ma tym razem albo asystowane celowanie wspomagane lub też pełne. Tak domyślam się, ponieważ no nie mam z nim jakiegoś kontaktu w ogóle bądź co bądź, ponieważ ja się do niego o, o tym koledze dowiedziałem od innego kolegi, z którym kiedyś grałem i tak dalej, i tak dalej. Dajemy sobie start. Teraz załóżmy, że chcemy przy forcie Zancudo się przeteleportować. Dajmy tutaj, no to klikamy kwadrat, tak jak wcześniej. Tak robimy. Czy pan chce rozpocząć tę akcję? Dajemy OK. OK. Szybko, ciutko PlayStation na padzie. Schodzimy do Gamebase'a. I na tego kolegę, który mie-, którego mieliśmy podpisane swobodne celowanie łamane na asystowane, dajemy tutaj. X M oczywiście. Wyświetl uczestników. Wchodzimy sobie tutaj. X. Trzy kropki więcej. Wyświetlamy profil cały czas X M. Pyk. Jesteśmy tutaj. Schodzimy na dół. Musi być ta sytuacja, że można dołączyć. Jest kwadrat. Klikamy kwadrat. Nie znaleziono aktywnej akcji. No nie przejmujemy się, dajemy kółko. Inicjalizuję. Mamy, czy na pewno chcesz dołączyć do innej sesji G T A Online? Dajemy tak X-em. Akcja zajęcie, do której próbujesz dołączyć, korzystać z innego trybu celowania, czy chcesz zmienić? Nie, czyli kółko. Wystąpił błąd połączenia sieciowego podczas dołączania do akcji. Wszystko, finito.
Jak wiecie, te akcje niebieskie na mapie, które widzicie zresztą, one znikają w momencie, kiedy na przykład robimy jakieś tam misje w, na sesji swobodnej. Nie mylić z tymi sesjami, które generują zupełnie nowe lobby, ponieważ tam to w ogóle nie zadziała, ale jest jeszcze nadzieja dla tej sesji, na której się dzieje wszystko, tej rzeczywistej, tak? Gdzie nie tworzy nam specjalnego lobby i tak dalej do tworzenia misji. Chodzi o te misje, które wykonujemy po prostu na sesji. Te niebieskie ikonki potrafią zniknąć w momencie, kiedy wykonujemy misję. W przypadku niech będzie to nawet tutaj, że zrobimy sobie zwiat na Cayo Perico. Jest na to też patent, na pewno na PlayStation pięć. Nie wiem jak w przypadku innych platform, no tutaj tak za bardzo wam nie pomogę. Tak, Paweł. Jak to zrobić? Proszę Państwa, bardzo prosto. Wyciągamy komórkę, strzałką w górę, jesteśmy na komórce.
Doing right now. Sonar, you can.
Mamy coś takiego jak szybkie dołączanie. Klikamy X, schodzimy na Sandua, żeby była losowa akcja, niech będzie, tak? Ważne jest, żeby było samotnie, nie dodajemy innych kolegów, jeżeli gramy z kolegami. Klikamy to, czy chcemy dołączyć, dajemy X na pewno i od razu, szybciutko, żeby nie wyszukało akcji. Start, PlayStation Store. O, widzicie? Nie zdążyło. Musi to być bardzo szybko. Dlatego anulujemy tam, gdzie żeśmy dołączyli i jeszcze raz. I jesteśmy jeszcze raz z powrotem. Musimy to zrobić szybko. Przepraszam was, no bo ja jestem anemiczny. Czasem mi się zdarzy. Jak już mówiłem, komórka, szybkie dołączanie, dajemy losowa akcja, X-em klikamy. Tak, tak. I szybciutko start, PlayStation Store. I wychodzimy kółkiem. Wszystko. I teraz patrzcie. Odpalimy sobie zwiat na Cayo Perico. Tak, jesteśmy. Zbierzemy informację, ponieważ będziemy szukać głównego łupu. Pyk. I mamy udać się do Grabseed. Wy zapewne siedlibyście pewnie za stery kosatki, byście się te kosatką przeteleportowali. A ja wam coś pokażę. Dajemy sobie tutaj, pyk, touchpadem. Voila! Mamy to. No i żeby wam pokazać, iż to działa, jeszcze sobie sprawdzę, na jakim w ogóle celowaniu gramy, bo już zapomniałem. Na swobodnym. No to dobra, no to wybierzmy w takim bądź razie tryb, typ celowania swobodny, który mamy. Jest tutaj ten punkcik, no to my się przeteleportujemy tutaj. No i co, jak, jak pamiętacie, ta sama sytuacja, procedura, tak? Kwadrat, pyk, ok.
Bide your time, Paolo.
Ja wam to teraz pokażę szybko. Pyk, tutaj, do kolegi na swobodnym celowaniu asystowanym, wyświetlamy uczestników, prawda? Wyświetlamy profil, schodzimy w dół, tu, kwadrat, stworzymy kółkiem, tak, X-em, kółko, nie. Wystąpił błąd, przeteleportowało nas, przeteleportowało nas. Proste. I to by było na tyle w tym filmie. Łączę pozdrowienia i do usłyszenia.
What I do for a line of blow.